One Man Show. Witam serdecznie, Narodowe Święto, no to już oczywiście barwy tego, wszystko tak, pamiętacie, dziedzic pruski, nie? No więc, te, więc świętujemy, świętujemy, a tak, ponieważ święto się gazety nie ukazują, trochę drzew zaoszczędzimy przed wymordowaniem, ścięciem na papier, <laughs> no więc ten, więc y, muszę tu trochę się posiłkować zaległościami, ale na przykład, na przykład w Superaku był na jedenastego listopada, czyli na dzisiaj taki dodatek. Tak rodziła się <clears throat> Niepodległa, tak rodziła się Niepodległa, no i tak powiem szczerze, jak się tak patrzy, że sięgaliśmy do Kołomyi, była taka <laughs> miejscowość Kołomyja, mówiło się nawet Lord z Kołomyi, że jak ktoś jest totalnym obciach, obciachem i ten, ale udaje człowieka z manierami, to się o nim mówi o Lord z Kołomyi. No tak o moim naczelnym z piłki nożnej, tak kiedyś mawiano, Lord z Kołomyi. No ale na przykład mieliśmy też takie miejscowości, bo to z jednej, z jednej strony Polski Kołomyja była i no sięgało to aż do Rumunii, <laughs> tak jak się trochę znacie na mapie. Natomiast z drugiej strony Wilno. O, za Wilnem to jeszcze kawałek, aż po Dyneburg, Dzisna i Płock. No naprawdę można powiedzieć, że to było, że to było takie, takim zębem dosyć mocno byliśmy wbici na wschód, ale z drugiej strony nie mieliśmy Królewca, Olsztyna, Elbląga, znaczy Królewca to i dzisiaj nie mamy, ale na końcu Mierzei Wiślanej się ulokował, jakoś tam Ruscy odkroili, wzięli sobie po prostu, a sobie po prostu wzięli i koniec. Wiecie, że tam jest teraz Republika Radziecka, chociaż jest oddalona od Rosji kawałka, a szmat drogi. Se zrobili taki wyjazd, wyjazdową republikę. No dobra, więc nie mieliśmy też Gdańska, bo był wolnym miastem. Nie mieliśmy oczywiście Kołobrzegu, o to się Kolberg nazywało, Szczecin to Stettin, no oczywiście Wrocław, czyli Breslau, Oppeln, Opole, Bytom, Bejten, Racibórz to już nie pamiętam jak. Słuchajcie, ale za to mieliśmy jeszcze Zaolzie, bo żeśmy, słuchajcie, ten, wojska czeskie zajęły w dziewiętnastym roku Zaolzie, ale myśmy potem niestety, niestety, niestety do spółki z Hitlerem odbili to Zaolzie w trzydziestym ósmym, jak padała Czechosłowacja. No zresztą padała nie całkiem, bo Słowacja uzyskała wtedy samodzielność. Dobry sojusznik Hitlera, ksiądz Tiso, no i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie ta Polska jak odzyskiwała niepodległość, można powiedzieć, że z Polski tej obecnej tośmy mieli tylko tak Lublin, Siedlce, Radom, <laughs> Kielce, Łódź, Konin, bo Łódź to zawsze była przy Polsce. Kończyła się ta Polska na Działdowie i Ostrołęce. O, Suwałki były polskie, bardzo, bardzo to dobrze widać nawet, bo Suwalszczanie są bardzo patriotyczni. Pozdrawiam wszystkich.
Zwłaszcza że robiłem tam kiedyś prawo jazdy i znam Suwałki jak własną kieszeń. Słuchajcie, Kraków oczywiście był, był również w Polsce i Nowy Sącz i Przemyśl. A najśmieszniejsze, że Lwów, Lwów był w Polsce i to jeszcze ten Lwów to nie, że na Kresach, tylko gdzieś cał, całkowicie w środku. I tak dalej, i tak dalej. Z tymi mapami to mi się przypomina Stefan Kisielewski, taki był felietonista znakomity, który mówił, który mówił tak. Y, oczywiście Lwów, centrum Rzeczypospolitej. Warszawa, małe żydowskie miasteczko na zachodnich kresach Rzeczypospolitej. Szczecin? Do Niemiec nie jeżdżę. <laughs> Także śmieszne. No i słuchajcie, no i w ramach tego dodatku, bo trzeba budować, przypominać, przypominać yy, historię. Aha, patrzcie, komputer tu znowu stoi. W związku z czym ośmielam się powiedzieć, tak jak klasyk, klasyk serialu J dwadzieścia trzy znowu nadaje. No to znowu będziemy nadawać. Oczywiście ten komputer, czy się sprawdzi w boju, zobaczymy. W każdym razie ten człowiek, zobaczcie, marszałek Józef Piłsudski, on się w boju sprawdził. On się w boju sprawdził. Słuchajcie, e, zacząłem teraz przed chwilą od szpiega Klossa, no to o Piłsudskim mówiono, że jest szpiegiem japońskim. Ale mieliśmy szpiegów wszystkich możliwych. No i co z tym marszałkiem? Wyobraźcie sobie, że jak zostawał naczelnikiem państwa, to przed chwilą go wypuścili z więzienia. Z więzienia niemiaszki go wypuścili, mogli zabić, no ale wypuścili. Przyjechał do Warszawy i wyobraźcie sobie, że nadał mu godność naczelnika państwa, czyli zwierzchnika, szefa wszystkich szefów, ksiądz. No bo dzisiaj mówimy tak, jak z więzienia to nie może rządzić, jak, jak ten, jak ksiądz to w ogóle nie może się do władzy doklejać, bo to kler, klerykalizm. A tam proszę, arcybiskup Kakowski powiedział, była kiedyś instytucja interrexa, czyli takiego międzykróla. Nie było króla, no to rządził prymas. No więc ten Kakowski wybrał Piłsudskiego, powiedział, o ten dobrze wojował, naciął tych trochę, tych, tych różnego rodzaju, bo on był Piłsudski terrorystą wcześniej w młodości, więc mówi, o to będzie dobrze dowodził. No i tak marszałek dowodził, że wygrał wojnę w tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, tak, i uratował, powiedzmy, Europę przed zalewem bolszewizmu i rewolucji. Uratował niestety tylko na krótko, bo był już starszym człowiekiem i mu się zmarło. W każdym razie zasług dla sportu marszałka założył w Warszawie A W F, bo wiedział, że, bo wiedział, że kultura fizyczna jest ważna dla, ważna dla społeczeństwa, więc Akademię Wychowania Fizycznego, no i taki stadion, jakbyście kojarzyli, i taki klub. On oczywiście powstał w Legionach, no ale Legiony to Piłsudskiego, taki klub jak Legia Warszawa. Jest to powód, żeby Piłsudskiego bardzo uwielbiać, Albo nie lubić, ale było nie było, sport bardzo, bardzo on wspierał. I y, taka rzecz, która najbardziej mi się u niego podobała, aczkolwiek nie została nigdy zrealizowana. A w ogóle wiecie, czy miał tam ze trzy żony, w ogóle kończył karierę jako Kalwin, bo mu tam nie chcieli dać rozwodu kościelnego, to zmienił religię. No taki był człowiek, że jakby pisać o nim książkę, to byłoby o czym. Zresztą książek powstało sporo. Przeklinał, Ziuk, Ziuk, przepraszam, Ziuk, Ziuk przeklinał, no między innymi to słynne przypisywane mu określenie, że Polska jest piękny kraj, tylko ludzie to kurwy, no. E, ten, no więc przypisywane mu i prawdziwe. No więc ten, więc ten, ta rzecz, którą strasznie mi się u niego podoba, a jednocześnie, a jednocześnie on jej nie zrealizował. Mianowicie, mianowicie chciał rozpocząć wojnę prewencyjną z Niemcami, zanim się dozbroją, bo wcześniej oni mieli ograniczone zbrojenia po, po traktacie wersalskim, po przegraniu pierwszej wojny światowej. No i Piłsudski wymyślił całkiem słusznie, że po prostu w trzydziestym szóstym cała nasza armia pójdzie i, pfu, i ich tam zajmie w dwa czy trzy dni, póki jeszcze nie mają broni pancernej i lotnictwa. Tak dobrze jak w Polsce, Polska miała coś takiego jak lotnictwo i broń pancerną, ale mało, ale mimo wszystko więcej jeszcze od Niemców. No i, i planował, że ta wojna prewencyjna znowu da Polsce dwadzieścia lat oddechu, trzydzieści lat może da. I te, no to były takie czasy, jak się komuś chciało wojować, to wystawiał armaty i wojował. Zresztą dzisiaj jest tak samo. No i ten, no i w trzydziestym szóstym, na trzydziestym szóstym zaplanował tę wojnę, a w trzydziestym piątym mu się, mu się zmarło. No więc to niestety, ale chciał, chciał mądrze. Słuchajcie, są jeszcze pioseneczki, my pierwsza brygada i tak dalej. Ja z tych piosenek patriotycznych najbardziej pamiętam, wiecie, ja myślałam, że to śmieci, że to gówno drogą leci, a to Sowieci, Sowieci. No dobra, słuchajcie, bo akurat o Sowietach to tylko króciutko, króciutko Republika Dopingowa, taki tekścik na dzi- awansem zrobiła Gazeta Wyborcza, na awansem na środę też wydanie. Republika Dopingowa to jest o oszustwach w rosyjskim sporcie. Działa systemowy doping wspierany przez państwo. No wiadomo, Rosjanie jak coś trzeba oszukać, to, to są pierwsi. Tacy, tacy już są. Natomiast, że mają taką, ta, takie drugie laboratorium antydopingowe, w którym najpierw sprawdzają, jak coś jest lewa próbka, to do zlewu. Ale co wam chcę powiedzieć, w tym tekście, no bo chcą ich wyrzucić z igrzysk w Rio. Szkoda, bo oni zdobyli dwa, dwadzieścia jeden w lekkiej atletyce i medali w Londynie. Na dopingu wszyscy startowali, nie oszukujmy się. Więc byłoby to taka kolejna, kolejne igrzyska, przynajmniej w wymiarze lekkoatletycznym, igrzyska takie kadłubowe, coś takie jak igrzyska w tym Los Angeles czy potem w Moskwie.
że ktoś nie startuje, czyli te złote medale nic nie warte. Wczoraj był taki numer, że jak jakaś Rosja, jakiś Rosjanin wchodzi na pięćdziesiąt, doping u niego stwierdzili, no i jakiś Australijczyk się poderwał i mówi, ja byłem drugi, to tamtemu zabierz ta, ten złoty medal, a daj tam mnie, bo ja tutaj uczciwy jedyny. No i mi się przypomniało, już nic nie mam do Australijczyka tego biednego, ale w Tour de France tak robiono, zabierali jednemu zwycięstwo i nagrody, okazywało się, że drugi, któremu dali, za pół roku też się okazywało, że był na dopingu, bo lepsze były już metody, głębiej można było sprawdzać, to dawali trzeciemu, trzeci też na dopingu, a potem się okazało, że cała dwudziestka pierwsza była na dopingu, bo gdyby nie była na dopingu, to by nie była w pierwszej dwudziestce. I to samo dokładnie jest w lekkoatletyce. Ja się boję o naszych młociarzy, bo my mamy te w sportach siłowych, gdzie doping jest najpowszechniejszy. Zresztą zaczynaliśmy od białoruskich trenerów, zdaje mi się. Czyli to białoruski to jak ruski, no bo to jest podobny, podobny system. W każdym razie ci Ruscy kombinowali, kombinowali, teraz ich przyłapali. Oczywiście wiadomo, że wcześniej przyłapali Amerykanów, jeszcze wcześniej Niemców, więc jest to Anglików, więc jest to proceder powszechny. No zawsze to lepsze niż szantażowanie jak w reprezentacji Francji w piłkę nożną. No w każdym razie jest tu jednym zdaniem napomknięte i tylko na tym zakończę, bo jednak chciałbym się udać i świętować, co, co i wam polecam. Mianowicie jednym zdaniem tylko jest napomknięte, że w, w lekkoatletyce tyle tego dopingu i tak dalej, i tak dalej, tylu tych kanciarzy, koksiarzy i tak dalej. A, a co z piłką nożną i tenisem? Co z piłką nożną i tenisem? Przecież my doskonale wiemy, że to piłka nożna i to tenis mają największe środki, najwięcej pieniędzy, no przy nie lekka atletyka. W związku, no jakie tam łapówki są w tej lekkiej atletyce? Ten cały prezes Lamine Diack, tak, Senegalczyk, to on wziął raptem milion dolarów łap, czy euro łapówek. No co to są za łapówki? A w piłce nożnej proszę, zawieszeni, Sepp Blatter, Michel Platini, jest sześciu jeszcze innych. No, no to chyba ten. Co, co to za kaliber przy tym Diacku? No to są mega, mega armaty. No więc doping jest w tej lekkiej, to jest takie, mówiąc szczerze, watowanie, że tak, Rusy to najgorsi, taki syndrom, jak we wszystkich filmach, odcinkach o Rambo, że jak Rambo trafia na jakiegoś prostaka, to musi to być Rusek, tak? No więc to jest mniej więcej ten sam schemat, i, a tak naprawdę tenis, piłka nożna, to jest to, że leci piłkarz, mówimy o tych klubach, które mają kasę, już nie o polskich. I te leci, trzy razy pada, podnosi się, nawet się pod boki nie weźmie, tylko biegnie dalej. No przy koks to tam pachnie z telewizora na kilometr albo i trzy kilometry. Natomiast, a natomiast w tenisie te mecze pięciogodzinne zachwycać tym może wyłącznie towarzysz Karol. Karol Karol już pewnie przysypia. Także słuchajcie, miłego świętowania, bo niepodległość odzyskuje się, odzyskuje się naprawdę krwią i w wielkich, wielkich takich całego narodu poświęceniach, dlatego tym bardziej musimy ją szanować i musimy przynajmniej ten raz, jeden dzień w roku się zastanowić, skąd się to, skąd się to wszystko wzięło i czy wolelibyśmy żyć w takim kraju, gdzie w kuchni przy dziecku ktoś mówi po niemiecku. Miłego, miłego świętowania i tak naprawdę ze wszystkich świąt, jakie mamy w Polsce, poza świętami Bożego Narodzenia, świąt Wielkanocnych, te są najfajniejsze. A ta, co jeszcze chcę powiedzieć, bo w wielu miastach, w wielu miastach są marsze narodowców. Ja jestem narodowcem, ale nie takim narodowcem, że lata po ulicy. Jestem narodowcem, że kocham swój, kocham swój kraj, ale z tradycji jestem bardziej Piłsudczyk. Natomiast, co zresztą chyba wynikało z tego, co mówiłem wcześniej. Natomiast y, najbardziej mnie roz, rozwaliło to, że w Warszawie jest ten największy marsz narodowców, ale taki naprawdę to robią we Wrocławiu, bo mówią, że ten warszawski to jakiś taki za spokojny, że oni muszą tak hardkorowo to, to, to zrobić we Wrocławiu. No, widocznie y, lubią rozgrywać mecze na wyjeździe. Miłego i już znikam.